Retoryczny, chociaż nie należałoby tej, tego wykorzystywać tutaj w Sejmie. Proszę bardzo, pan poseł Antoni Blądek, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Większość mówców z tej mównicy mówiła dzisiaj o tym, co zaistniało w związku ze zmianą rozkłady, rozkładu jazdy pociągów, powstał chaos. Ja jestem posłem ze Stalowej Woli i muszę panu powiedzieć, że w Stalowej Woli nie ma żadnego chaosu, nikt na nikogo nie czeka, na pociąg nikt nie czeka, pasażerów, pasażerów nie ma, bo poszliście państwo o krok dalej. Zlikwidowaliście wszystkie połączenia. Były dwa jedyne połączenia, Przemyśl - Warszawa. I to były pociągi wyjątkowo przeładowane. Ja korzystałem raz z przejazdu tym pociągiem, później się zniechęciłem, bo już w Stalowej Woli nie szło po prostu wsiąść do tego pociągu. On miał skład cztery, czterowagonowy. Zacząłem się zastanawiać, jakimi kryteriami państwo się rządzicie przy, przy w ogóle zarządzaniu tym obszarem. Skoro tak dużo pasażerów, pociągi przeładowane, powinno to być połączenie ekonomiczne. Tymczasem po prostu się likwiduje. Ale dzisiaj poseł Platformy Obywatelskiej, poseł Raś, wyjaśnił mi to w dwóch zdaniach, w bardzo prosty sposób. I to zrozumiałem, dlaczego tak się dzieje. Otóż pan poseł Raś powiedział, że ile to przypadków jest, że posłowie, no domniemywam, że posłowie Platformy Obywatelskiej przychodzą do pana ministra i ustalają połączenia, które mają być realizowane, a które nie mają być realizowane. W związku z tym ta kolej nie ma szans restrukturyzacji, jeżeli będzie się kierować takimi prawidłami jak do tej pory. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. Teraz pytanie będzie zadawał.